Dzień dobry, salon masażu Bellezza, Marta Kuśmierek-Cieślak.
Dzień dobry.
Dziś, tak, dziś waszym i moim gościem jest pani profesor doktor habilitowana Arleta Waszczykowska, specjalista chorób oczu, chirurg, na co dzień pracująca w Klinice Okulistyki Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Tak jak powiedziałam, pani profesor gości dziś u nas, ale w naszym salonie gości nie pierwszy raz. Od, tak, od dłuższego czasu znamy się. Taka ciekawostka, panią profesor poznałam w zupełnie innej roli, jako, tak, <laughs> tak, jako moją pacjentkę, klientkę już lata temu, mogę powiedzieć, prawda?
<laughs> Jako pacjentka. Tak.
Dziś przyjmuję panią Arletę, zarówno ja, jak i koleżanki moje. I na początku powiem, że w ogóle nie wiedziałam, kogo masuję. <laughs> Tak, dokładnie.
Kobietę.
Tak, kobietę, dokładnie, dokładnie tak. Z czasem się poznałyśmy lepiej. Z czasem też moje klientki zaczęły mówić, że w Łodzi jest taka pani doktor, która robi znakomite zabiegi. A jakie zabiegi, to o tym za chwileczkę. I były to moje klientki, które korzystały wcześniej już z pani zabiegów, ale też takie, które myślały o tym i słyszały, że jest taka pani profesor Waszczykowska i tak bardzo chciałyby się do niej dostać. No i ja mówię, no to ja chyba tę panią znam. I zaczęłyśmy sobie o tym rozmawiać i właśnie te rozmowy z moimi klientkami stały się przyczynkiem do tego, żebyśmy się tu dzisiaj spotkały i słów kilka na temat pani pracy, ogromnego doświadczenia powiedziały i z taką nadzieją, że troszkę się pani z nami podzieli tym, co pani robi, no i jakie to ma przełożenie na nasze zabiegi tutaj, które wykonujemy.
Bardzo mi miło, bardzo dziękuję za wstęp, jakie przedstawienie. Bardzo dziękuję. Aż tak się poczułam troszkę, troszkę zażenowana takim wstępem, ale bardzo dziękuję, bardzo mi.
Dobrze, to przechodzimy zatem do pierwszego pytania, które być może dla niektórych z Was wydaje się banalne i proste, ale są osoby, które przychodzą do nas na zabiegi i mówią, że coś mi tu opada, tylko nie wiedzą, o co chodzi, co to jest. I dla tych osób przede wszystkim takie krótkie wyjaśnienie poprosiłybyśmy Pani Profesor, mianowicie jakie są przyczyny opadania powieki górnej, jakie są przyczyny powstawania przepukliny powieki dolnej, czy takie same, jaka jest w ogóle różnica?
Generalnie skóra wokół oczu jest tą najbardziej narażoną na warunki atmosferyczne, ale też najcieńsza, najbardziej delikatna, więc ona się starzeje najszybciej, więc jakby starzenie skóry jest dokładnie takie same, czy w górnych, czy w dolnych powiekach. I dotyczy najczęściej osób w wieku średnim, czyli u takich osób, u których produkcja kolagenu znacznie spada. Wtedy ta skóra jest bardziej podatna na grawitację, na rozciąganie i może rozciągnąć się znacznie. Oczywiście to też czynniki Genetyczne mają znaczenie.
Mhm.
Czasami takie nawisy skóry są naprawdę olbrzymie. Te fałdy skóry są olbrzymie, aż przysłaniają pole widzenia. I może dojść również do przerostu tkanki tłuszczowej, więc tak samo w powiekach górnych, jak i dolnych te przepukliny tłuszczowe mogą być. Więc właściwie tak naprawdę jest to bardzo podobna sytuacja.
Mhm. A czy jakoś możemy się przed tym uchronić, bronić? Czy są jakieś metody, dzięki którym możemy zabieg opóźnić i czy w ogóle warto go opóźniać?
Zacznę od końca tego pytania. Czy warto go opóźniać? To jest trudne pytanie, dlatego że jeżeli są wskazania medyczne, no to nie warto. Natomiast jeżeli to są wskazania tylko kosmetyczne, to już zależy od pacjentki.
Mhm.
To, co my często rozmawiamy, ja nigdy nikogo nie namówię na zabieg, bo to nie jest moja rola. To pacjentka musi wiedzieć, że chce coś zmienić w swoim życiu i w swoim wyglądzie i to ona decyduje o tym zabiegu. Ja tylko mogę powiedzieć, że ten zabieg chociaż trochę wizualnie rzeczywiście odmłodzi twarz, bo mówimy o o wskazaniach stricte estetycznych.
Estetyczny, tak, tak.
Albo pacjentkę zdyskwalifikować, bo jest jeszcze za wcześnie. Natomiast czy warto już robić, czy, czy jeszcze zaczekać, to tylko i wyłącznie zależy od pacjentki. To jest tak, czy już warto farbować włosy, czy jeszcze tych kilka siwych włosów mamy przetrwać.
Mhm. Czy jeszcze nie? Mhm.
Um, I wróćmy do tego.
I drugie pytanie, a właściwie pierwsze tak, czy możemy jakoś opóźnić?
Ach, czy możemy tak, czy możemy to opóźnić?
Jakoś się bronić? Czy są jakieś metody specjalne?
No, oczywiście banały. Zdrowy styl życia, yy, czyli jak zwykle dla nas najtrudniejszy, dla większości z nas, no bo to jest zdrowy sen, dobra jakość snu, ilość tego snu, yy, dobra dieta, brak cukru, który, glikacja, my wiemy o glikacji kolagenu, który powoduje starzenie skóry. Sport, czyli mikrokrążenie, to jest najlepsze odżywienie i dotlenienie naszej skóry.
Mhm.
Ochrona przeciwsłoneczna, fotostarzenie to jest jednak jeden z największych czynników progresji zmian starczych na skórze, przebarwienia, brodawki.
No właśnie. Mhm.
To wszystko oczywiście zależy od fotostarzenia, a rzeczywiście trudno wklepywać dokładnie krem w brzegi powiek, więc ta ochrona chociaż okularami przeciwsłonecznymi jest bardzo ważna.
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm.
I jak już mówiłyśmy o jakości snu, to też technika snu. Ja nigdy nie polecam spania na brzuchu, szczególnie z przepuklinami tłuszczowymi, żeby grawitacyjnie jeszcze tego tłuszczu nie powodować jakby tej przepukliny większej.
Mhm. My też, nie? Tak, tak. Mhm.
I spanie na boku to też specjalne poduszki przeciwzmarszczkowe, żeby gniecenie twarzy nie powodowało większych nawisów.
Tak, tak. Dokładnie. Mhm.
Te pionowe zmarszczki wokół oczu to na pewno są niestety odciski senne.
Mhm. Tak, senne tak zwane zmarszczki, dokładnie.
Mhm.
Ja tutaj dodam, jeśli mogę, pani profesor.
Oczywiście, to jest rozmowa, to jest rozmowa.
<laughs> Oczywiście.
Pani jest
Jak najbardziej możemy sobie.
cudowną specjalistką, to ja się zgłosiłam do Pani jako pacjentka i to ja Panią znalazłam pierwsza.
Mhm.
<laughs>
Dziękuję. Ja tak dodam z własnego doświadczenia, z tego co moje klientki mówią, a właściwie czemu się dziwią, nawiązując do pierwszej części Pani wypowiedzi, że to, co robimy na co dzień, ma wpływ na naszą twarz. No już jakby to przełknęłyśmy, że rzeczywiście ten sport, ta dieta, jakość snu, et cetera, to jak najbardziej tak, ale że to ma wpływ na oczy, no tego to już mało kto mi w to uwierzy, także bardzo się cieszę i dziękuję za poparcie tutaj.
Ale tak. Ale ja jeszcze to, co mówię moim pacjentkom i o czym staram się sama pamiętać. Największy wpływ, oprócz genetyki, która jest na pewno najważniejsza, to są emocje.
Mhm.
Wszystkie emocje widać na twarzy.
O właśnie. Mhm.
Każdy smutek, każdy ból, kiedy to jest przetrwałe, kiedy to trwa długo, na każdej twarzy to się odbija.
Mhm.
Więc o ten spokój wewnętrzny, o taką lekkość gdzieś duszy trzeba dbać, żeby gdzieś ten poziom mentalny i taki spokój uzyskać.
Dokładnie. Także te wszystkie tak naprawdę składowe mają odzwierciedlenie na naszej twarzy i również na tym, kiedy będzie taki zabieg potrzebny.
To na pewno.
Dokładnie, prawda? I jeszcze a propos tych poduszek przeciwzmarszczkowych, o których Pani mówi, jakość snu i tym, jak śpimy. Ja bardzo często, kiedy przychodzą do mnie klientki, wystarczy, że się położą i ja już wiem, a to nie są żadne czary, tylko od razu wiem, w jaki sposób śpią, bo to tak bardzo widać, prawda?
Oczywiście.
Czy to jest na tym boku, czy to jest na tym boku, czy na brzuchu.
Ja, tak, ja nawet nie muszę zacząć rysować pacjentki, kiedy, czy pacjenta, bo y, mężczyźni to też duża grupa moich pacjentów e, do blefaroplastyki.
Mhm. Również panowie, tak.
Patrzę, oglądam pacjenta i od razu, naprawdę rzadko kiedy się mylę, kiedy nie trafię z pozycją spania, że mówię, że pan śpi na prawym albo lewym boku, bo jedyne pomyłki to są takie, kiedyś spałem, teraz już nie.
Mhm. Mhm. Aha, <laughs> i nie wierzymy.
<laughs> Więc to jest jedyna pomyłka dopuszczalna. <laughs> No bo może tak było, może ktoś akurat zmienił, przemeblował sypialnię i rzeczywiście zmienił pozy- pozycję spania, ale spał dwadzieścia lat na jednym boku.
Ale rzadkość. Mhm. A tak, tak, to bywa. Mhm. Mhm.
To widać.
To widać. A, a pacjentki, klientki nasze mówią, że skąd my to wiemy? To w ogóle jest niemożliwe, przecież tego nie widać, a jednak.
Ale to nie tylko oczy, to przecież kącik ust, bruzda nosowo-wargowa, to wszystko widać.
Dokładnie. Na całej twarzy, na całej twarzy, tak.
Tutaj podbródek.
Także jakość snu, nasz sposób życia, bycia i to, co mamy w środku, nie tylko kosmetyka tak. i nie tylko taka zewnętrzna dbałość gabinetowa, to wszystko ma ogromny wpływ na to, jak wyglądamy po prostu. Wiemy już, pani doktor, co nam szkodzi, jak powinnyśmy się ewentualnie, przynajmniej czasowo uchronić przed zabiegiem, a kiedy on jest konieczny, przede wszystkim mam tu na myśli wskazania medyczne. I tak pokrótce, na czym on polega, bo mam wrażenie, że nie wszystkie mamy pojęcie. Ja na przykład przez dłuższy czas w ogóle nie miałam i dopiero dzięki kontaktom z panią profesor, że tak powiem, oświeciło mnie i już wiem. <laughs>
Wskazania medyczne to oczywiście wtedy, kiedy nawis skóry przesłania nam pole widzenia. Wtedy pacjent nie może prowadzić samochodu, bo gdzieś to pole widzenia boczne rzeczywiście ucieka, więc to są bezwzględne wskazania medyczne. Kolejne wskazanie jest takie, kiedy pacjent musi gdzieś swoją pozycję ciała zmieniać, żeby powiększać to pole widzenia i może dojść Tak, i może dojść do jakichś zmian kostno-stawowych nawet, bólów mięśniowych, więc kiedy pacjent gdzieś um, ułożeniowo sobie ustawia tą głowę w taki sposób, żeby, żeby poprawiać jakość widzenia i um, szerokość pola widzenia, to absolutnie to też są wskazania medyczne.
Jakoś dostosowywać, tak? Mhm. Mhm. Mhm.
I dla mnie osobiście, ale myślę, że dla większości lekarzy, wskazaniem medycznym jest również taki brak akceptacji, psychiczny brak akceptacji swojego wyglądu.
Mhm.
To też jest bardzo ważne i rzeczywiście ja widzę, jak nawet młodym kobietom, którym wykonamy taki zabieg z usunięciem takich przepuklin, jak to bardzo poprawia samo, samoocenę i jakość życia.
Bardzo ważne, oczywiście. Mhm, dokładnie. A jak przebiega ten zabieg, jak on wygląda?
Mhm. Zabieg jest względnie bezpieczny, właściwie to jest bezpieczny, bo ilość powikłań jest naprawdę znikoma, jak na, bada- jak na wszystkie procedury chirurgiczne. Zwykle jest to znieczulenie miejscowe, usuwamy nadmiar skóry, redukujemy przepukliny tłuszczowe i zakładamy szew zwykle ciągły, czasami mieszany, ze szwami pojedynczymi. Po siedmiu dniach te szwy zdejmujemy. Siniaki powinny wchłonąć się do trzech tygodni.
Mhm.
No a blizna to jest rzecz, o której zawsze warto rozmawiać i pacjentkę czy pacjenta uświadamiać, że blizna musi być. No to, to jest cięcie chirurgiczne, nie ma cudów.
Mhm. Nie ma cudów. Mhm. Mhm.
Ona oczywiście z czasem robi się coraz bardziej niewidoczna, u niektórych totalnie niewidoczna po pół roku, nawet do, no a czasami do roku, ale po pół roku już ona się robi u niektórych naprawdę niewidoczna. No ale jakby na mm, warunki genetyczne, na jakość tego gojenia możemy mieć niewielki wpływ tak naprawdę, więc tutaj jest nasza współpraca, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, to zaraz sobie tak może do tego tak przejdziemy. A jeszcze takie pytanie, bo też moje klientki o to pytają, czy jest możliwość jednoczesnego operowania jednej i drugiej powieki?
Tak, ja to bardzo polecam. Jeżeli ktoś um, zastanawia się nad górnymi i dolnymi powiekami, to zróbmy to od razu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś jest niepewny, to zawsze warto to podzielić na dwa etapy, czyli robimy najpierw zaczynamy od zabiegu tych powiek, które pacjentce przeszkadzają, a nad następnymi się zastanawia i najczęściej, oczywiście nie zawsze, ale najczęściej nagle te drugie powieki <laughs> przy tych nowo zoperowanych robią się takie stare, one się w ciągu naprawdę tygodnia starzeją. No ale tam jakąś, <laughs> tak, ale wizualnie też jednak, tak, tak, jak jest.
W naszej głowie. Też, tak, tak. Jest różnica po prostu i to, to starzenie. Mhm.
Tak, więc to, co wtedy przy tamtych powiekach wyglądało się młode, już teraz przy tych młodych <laughs> wydaje się już stare.
E, to mniej więcej taka jest zasada.
No dobrze, no to zoperowałyśmy się, górna, dolna powieka i proszę powiedzieć, czy ten zabieg wystarczy już tak na zawsze, czy trzeba go powtarzać?
Em, To jest trudne pytanie, dlatego że przepukliny bądź nawis skóry w takiej ilości, w jakiej on był przedoperacyjnie, to że nie spotkałam się, żeby on w takiej, w takim nadmiarze skóry nadal powrócił nawet po, y, kilku latach, e, po kilkunastu nawet.
Mhm.
Natomiast jeżeli pacjentka chce rzeczywiście to napięcie skóry utrzymać, to na pewno nie jest to zabieg jednorazowy.
Mhm.
E, no średnio po około dziesięciu latach, e, powtarzamy go na nowo.
Aha, powtarzamy.
Oczywiście ja mam pacjentki, które chcą nawet częściej ten zabieg wykonywać.
Mhm.
E, I, ym, ja wiem, że pacjentki czytają różne rzeczy w internecie, że nie wolno tego powtarzać, nie wolno tego robić powyżej dwóch razy. E, no, muszę powiedzieć, że ja mam pacjentki, które wykonały to więcej nawet niż trzy razy, bo pacjentki chodzą od różnych chirurgów do różnych chirurgów, e, i te zabiegi wykonują.
Mhm, no właśnie.
E, oczywiście to jest kwestia chirurga, no bo nikt z nas nie zakwalifikuje pacjentki, u której nie ma wskazań do wycięcia skóry, bądź to jest technicznie niemożliwe do zrobienia.
Wspomniałyśmy o tym, Pani Profesor, że zabieg trzeba wykonać ze względów estetycznych wtedy, kiedy jest na to czas i że same to czujemy najlepiej. Ale proszę powiedzieć, czy jest jakaś możliwość, ażebyśmy się, ażebyśmy go troszeczkę odsunęły w czasie, w jakiś sposób przeciwdziałały tym zmianom? Mam tutaj na myśli o zabiegi gabinetowe, mam tutaj na myśli również ewentualnie jakąś naszą pracę domową, własną. Czy możemy to jakoś odwlec? Ewentualnie, jeśli już podejmiemy decyzję o przeprowadzeniu zabiegu blefaroplastyki, to czy możemy się do niego jakoś przygotować?
Ym, Ja polecam dobrą pielęgnację, czyli nawilżanie skóry powiek, to na pewno. E, kremy dedykowane właśnie do, ym, do skóry powiek. E, to jest bardzo ważna rzecz. E, no i masaże, czyli wszystkie regeneracyjne, odżywcze procedury, które wspomogą nasze mikrokrążenie i jakość naszego kolagenu.
Mhm. Czyli o ukrwienie dobre chodzi przede wszystkim.
Dokładnie.
Mhm. Czyli i zarówno masaże jako takie, i z własnego podwórka powiem również o akupunkturze kosmetologicznej, tak? Czyli i jedna, i druga metoda będą tutaj pomocne.
Bardzo dobra, e, rzecz. Natomiast nie wiem, czy akupunktura w powieki?
Może same powieki nie, ale okolice oka jak najbardziej tak.
Tak.
Szczególnie mam na myśli tutaj kość jarzmową, te dolne partie, to jak najbardziej tutaj, szczególnie przy akupunkturze enterodermalnej, jak najbardziej tutaj pracujemy.
Tak, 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 tak. Mhm.
Także myślę, że, że to tak. No i oczywiście te masaże, bo tutaj to już pracujemy bardzo blisko oka, także tu możemy, myślę, zadziałać konkretnie.
Mhm.
To proszę powiedzieć, to przed, a co po?
No właśnie ta akupunktura, może nie taka głęboka, ale po na bliznę jest bardzo wskazana.
Mhm.
To jest taka chińska metoda i Chińczycy rzeczywiście tą akupunkturę na bliznę stosują.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście masaże, tylko to już profesjonalne masaże, bo blizny nie, nie powinniśmy rozciągać wszerz, najwyżej wzdłuż.
Dokładnie.
E, i na pewno też nie za wcześnie.
Mhm.
Tam musi uzyskać się już pełny, musimy uzyskać pełny wzrost, żeby takie masaże wykonać. E, ja już polecam nawet, wracając do tej akupunktury, to ja już polecam nawet w drugiej dobie opukiwanie rany wykałaczką. Czyli ta stymulacja rany, mobilizacja blizny i jakby stymulacja unerwienia to jest najważniejsza rzecz w gojeniu rany.
Mhm. Dokładnie, a panie się tego boją, bo czasami o tym rozmawiamy, mówią, że gdzieś w internecie czytały o tej wykałaczce, nawet niektóre mówią o jakimś widelcu.
Tego nie wiem, <laughs> ale dlaczego nie?
Nie. No w sumie podobna zasada, prawda?
Dlaczego nie?
No ale brzmi to dla nich strasznie, no jak to można?
No tak, widelec w oko to... <laughs>
<laughs> Ale nawet ta wykałaczka, tak zaraz po zabiegu, to się wydaje takie wszystko delikatne, świeże, a tu rzeczywiście trzeba działać.
Mhm. Tak, ale ja myślę, że wszyscy jakby interpretują to działanie zbyt dosłownie, bo to nie chodzi o wbijanie tej wykałaczki na jakąkolwiek głębokość. To chodzi po prostu o stymulację skóry, stymulację czuciową.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Tak samo wielu chirurgów, i ja też jestem tego zdania, że oczywiście ten krem przeciwbliznowy, on nawilża bliznę, ale bardzo ważne jest wcieranie tego kremu.
Sama ta czynność, prawda? Nie o tę substancję do końca chodzi, tylko o tę czynność, bo to y, mamy tutaj na myśli drenaż.
Dokładnie. Drenaż, ale pobudzanie unerwienia.
To przede wszystkim.
Przede wszystkim nerwy, najbardziej te czuciowe, produkują, jakby odnawiają się przez stymulację, więc to trzeba robić.
To jeszcze pani profesor troszkę docisnę, jeśli <laughs> można, bo klientki o to moje bardzo pytają. Kiedy tak konkretnie, czy możemy spojrzeć w kalendarz i powiedzieć, o, to jest ten dzień, kiedy możemy wrócić do zabiegów takich gabinetowych, mocniejszych, czyli takich, które my tutaj wykonujemy. Mam na myśli przede wszystkim estetyczną rehabilitację twarzy, kiedy pracujemy dość głęboko. Oczywiście, jeśli przychodzi do nas osoba, która mówi, i to ważne, żeby powiedzieć, że jesteśmy po tym zabiegu, my to oczywiście dostosowujemy do czasu, jaki od zabiegu minął, ale czy możemy klientkom powiedzieć, że, że to jest już ten czas, kiedy możemy się zapisywać, czy to na masaże, czy to na akupunkturę?
Takiego jednego terminu dla wszystkich na pewno nie ma, bo każdy z nas goi się zupełnie inaczej. Ja mam pacjentki, które przychodzą w siódmej dobie na zdjęcie szwów <laughs> i te szwy właściwie już same zaczynają się usuwać. E, A mam takie, którym te szwy czasami muszę przeciągnąć i usuwam je trochę później.
Mhm.
Natomiast zwykle taką datę podaję w okolicach trzech miesięcy po zabiegu, że już wtedy bezpiecznie możemy wykonywać nasze procedury takie gabinetowe.
Zatem zapraszam serdecznie zarówno przed zabiegiem, żeby się dobrze do niego przygotować, jak i już po zabiegu, kiedy wszystko jest pięknie wygojone i możemy wrócić do naturalnej dbałości o skórę. I zapraszam Was do zadawania pytań, jeśli jeszcze jakiekolwiek się pojawią pod tym wideo. W miarę możliwości będę starała się prosić Panią Profesor o odpowiedzi na nie. Ewentualnie, jeśli nazbiera się ich bardzo dużo, myślę, że uda nam się też namówić Panią Profesor do tego, żeby jeszcze się raz spotkać i na nie odpowiedzieć. Bardzo serdecznie dziękuję Pani Profesor.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Do zobaczenia.